Dobra, jest.
Dobra, uwaga. Słuchajcie, coś nie mógł załapać.
Dobra, ja...
Co, wolno jeździ?
Nie, ale czekaj.
Coś Antoś tutaj.
Bo chciałbym, żeby wyciągarkę, nie? Na niego zaczepić.
No to spróbuj.
Czekaj.
No czekam, czekam. Odjechał mi.
Oj.
Do przodu. <clears throat>
Nie wiem.
Dobra, pokaż go. Daj mi to, bo to w tych rękawicach to...
Co jest, on sam do tyłu jedzie? Tata, nic nie robisz, nie?
Może ktoś się pokręcił, ten. Dobra. Uważaj, Antoś.
Teraz działa?
Tak.
Nie, to... A no. Mogę? To jest stalowa linka w ogóle.
Co, ale dużo nie wyciągamy. Ciągnij, ciągnij. Dużo nie wyciągamy, co?
No. O, czekaj. Gdzie go zaczepimy?
Dobra, starczy.
O, tutaj może.
<clears throat> Ściągnij tą rękawicę, bo będzie ci łatwiej.
Nie, już mam.
No jak chcesz wsadzić palec, jak masz tylko dwa palce w rękawicy, ty, tutaj.
Dam radę.
Dobra, patrzcie.
Zobacz.
<laughs> O Boże! Pociągnąłeś go za mocno. Stop! Czekaj, bo się linka zaplącze.
To może...
Dobra, to musisz na wstecznym go ciągnąć. Podejdź tutaj do przodu. Do przodu.
Ej.
No. Dobra, teraz do tyłu. Proszę. <clears throat> Do tyłu, dobra. Czekajcie, pan. No czekaj, Antoś.
No wiem, no, bo przez... Chyba sobie ściągnę jedną rękawicę chociaż.
Dobra, jest. No to to.
No bo jest...
No. Dobra, cofaj, cofaj, wyciągaj go. Wyciągaj, wyciągaj.
Ściągnę sobie dwie.
O Jezu.
Dobra, ja już to zrobię, jakoś to...
No podejdź, podejdź delikatnie. Dobra.
Czekaj, a tutaj go obciągnę.
Delikatnie do tyłu. Patrzcie, jak ciągnie. Ciężko to tak zrobić, nie? Antoś jak marznął palce, co?
Ten go ciągnie liną. Czekajcie, wyprostuję mu może kierownicę. Czekaj. Dobra, spróbuj teraz. Musimy na wstecznym jechać.
Oj.
Trochę do przodu podjedź, trochę do przodu. I teraz, no, kierownica w tą stronę, znowu. Wykręć, wykręcisz, wykręcisz. <laughs> I tak to jest przyspieszone rozsiewanie.
<laughs> Dobra.
Dobra.
Wiozłem go. Bo tutaj jest koło tego jest już jego miejsce.
No, dobra, to teraz czekajcie. Patrzcie, ja to będę trzymał trochę naciągnięto.
Ale fajne nie w ogóle jest to, że on ma wyciągarkę.
No, wciągaj, wciągaj jeszcze.
Trochę to się długo wciąga, ale tak to jest fajnie.
No to nieważne, że długo, ale super jest samo to, że w ogóle to jest, nie?
No. No.
Dawaj jeszcze, bo będzie zwisać. Dobra. <clears throat> Dobra.
Tata, to może teraz pojedziemy tam.
No, teraz tam spróbujemy na teren. O kurde, w zimę, patrzcie, po śniegu. A piasek jest zamarznięty i lepiej idzie teraz niż normalnie, jak piasek jest niezamarznięty. Nie, Antoś?
No, zobacz jak...
O kurzawa. O skubaniec, ale patrzcie.
Tata, dobra, to może jeszcze przejedziemy naokoło działki, co?
No to dobra. Tylko uważaj, bo tam jest chyba lód i woda. Ty, tam jest lód z przodu, tutaj. Przejechał po lodzie, patrzcie. Jak słychać, co? Dobra, jedź tam dalej jeszcze.
Już jadę. W ogóle fajne, że...
Tutaj też jest taki...
A może...
Tutaj jest taki miękki teren, ale teraz pomarzło to wszystko.
Tata, ja tutaj przejadę przez lampę.
Przez lampę?
Jak lampę!
O, tutaj chyba... Ty, przeszedł! Ja ciebie. To są śmieci budowlane. Taka woda. Dawaj do przodu. No ciekawe, ciekawe.
Tata, mogę przejechać po tych drzwiach?
Nie.
No tutaj to już nie przejdzie.
Przyjdzie. <laughs> Z moją pomocą.
On też pomógł i przeszło. O, patrzcie, już jesteśmy tutaj z tej strony. Tak więc idzie tutaj super. Crawler w zimę też. Wiadomo, pewnie bateria krócej będzie trzymała, bo od zimna. Ale jest dobry.
Zobacz.
Jest bestia. Santos, jak...
Dobra, ja chyba sobie jeszcze pojeżdżę na lodzie trochę.
No dobra, dawaj na lód jeszcze. Światło ma włączone. Włączyłeś światło?
Czekaj, ano, ale.
Wyłączamy światło, słuchajcie, żeby więcej baterii było. Tu jest lód.
No tak. Ja tutaj, o.
O kurde, patrzcie.
Tata, wiem, załadujemy ten lód.
Gdzie?
Do bruderów, do rozsiewacza, że tam...
Serio?
Albo o, na taśmociąg i do tego, i na te wozidło.
No dobra, to ja idę po to. Tutaj Antoś jeszcze chwilę pojeździ, czekajcie, ja idę po...
Żeby rozwalić lód, ja tutaj przyjeżdżę.
Dobra, słuchajcie, jesteśmy w kopalni lodu. Muszę po...
No to ja tutaj jeszcze i rozwalam.
Ten tutaj mi podjechał. Antoś tutaj ciśnie.
Tata, jeszcze można by było też wyciągarką na przykład kawałki lodu też.
Serio?
Ale nie, ale może nie, bo będziemy marnować baterię.
Zaraz lecimy, bo mi już jest, słuchajcie, zimno w ręce.
Ale gruby lód.
Uwaga, ładuję. Takie kawałki lodu, słuchajcie. Ładujemy tutaj.
Tata, ale tutaj jest gruby lód.
Chodź tutaj w tą stronę, bo tam ci dzieci chyba nie widzą.
Dobra, już idę.
Panie!
<laughs>
Gdzie pan tą kruszarką tutaj jedzie?
Dobra. Jego zostawię tutaj na włączonym może, czy wyłączyć go?
No, zostaw go na chwilę, bo... Uwaga.
Mocny lód.
Dawaj, sypuj mi. A ja będę go transportował. Taśmą.
Przynajmniej się nie będziemy już potem ślizgać.
<laughs> No wiesz, spadnie nowy to.
<laughs> Najwyżej. Ojeju, tutaj są resztki, bo spadają. Ej, co jest?
Antoś dupkiem zasłonił kamerę. <laughs>
<laughs>
Tak więc patrzcie, załadowaliśmy.
Teraz ja będę. Dobra, teraz to ja tutaj wysypuję.
Antek teraz ciśnie tym ładowaczem. Weź to wywal na kupę może tutaj, co w to czarne?
Bo ja tutaj rozgrzebywałem, bo tutaj był największy lód.
<laughs>
Dobra, to ja będę.
O, patrzcie jaka zabawa. <laughs>
To jest naprawdę gruby.
No, świetnie. O, i co Antoś?
Nie mogę go.
Łamie się? Łamie. Dobra, słuchajcie, będziemy uciekać, będziemy kończyć, bo mi już aż ręce mi kurde zmarzły.
Może jeszcze chwilę pobawię.
Antoś niech się pobawi, a ja idę na budowę, muszę tam posprzątać, bo jutro przychodzą mi kolejni majstry, a tam jest straszny bałagan. Uciekamy, trzymajcie się, do zobaczenia, pa!
Trzymajcie się!